Kiedy w 2022 roku OpenAI wprowadziło ChatGPT, to wywołał on spore poruszenie. I niektórzy wskazywali nawet, że może być to narzędzie przełomowe, ale z biegiem czasu pojawiły się także inne chatboty, takie jak Gemini, Copilot czy DeepSeek. Natomiast obecnie sztuczna inteligencja to nie tylko chatboty, ale także narzędzia do generowania obrazu, nagrań wideo czy nagrań audio. AI rozwija się w bardzo szybkim tempie, ale wraz z tym rozwojem pojawiają się także pytania o kwestie etyczne. I właśnie o tym będziemy dzisiaj rozmawiać. A razem ze mną w studio jest pan profesor Dariusz Jemielniak, Akademia Leona Koźmińskiego, Polska Akademia Nauk, ale także pracuje na Uniwersytecie Harvarda. Dzień dobry.
Dobry, kłaniam się.
Zacznijmy może od tego, jakie wyzwania etyczne stoją przed sztuczną inteligencją, przed rozwojem sztucznej inteligencji.
No wie pan, to takie same wyzwania etyczne, jak stoją przed ludźmi, koniec końców stoją też przed sztuczną inteligencją, która próbuje ich zastępować. No mamy bardzo często do czynienia z sytuacjami, no, kiedy się trzeba zastanowić, no, co należałoby wybrać. Z dwóch trudnych wyborów mamy dokonać jednego i bywają to także wybory, w których trzeba posłużyć się etyką. Bardzo często w ciągu ostatnich lat widzieliśmy na pewno memy z tak zwanym dylematem kolejki, the trolley problem, tak? Że jakby trzeba zdecydować, jak ma pojechać kolejka, raz zabije kogoś tam, raz zabije kogoś tam. No tego typu dylematy pojawiają się także chociażby przecież koniec końców w sterowaniu autami autonomicznymi, którymi będą zarządzały algorytmy.
No właśnie, bo jeżeli chodzi o odpowiedzialność, aktualnie jeżeli wykorzystuję jakieś narzędzia, żeby sobie przetestować, to jest zaznaczenie, że nagranie albo zdjęcie, które zostało wygenerowane, należy do mnie, ale to ja też odpowiadam za jego udostępnienie. A jak powinna wyglądać ta odpowiedzialność w przypadku aut autonomicznych, czyli producent czy ten, kto wsiada do tego auta, kto powinien za to odpowiadać?
No wie pan, to jest problem bardziej praktyczny niż etyczny. Na pewno nikt nie będzie chciał kupić auta, które będzie podejmowało autonomiczne decyzje, a ja będę później ponosił odpowiedzialność. To jest sytuacja rynkowa bardzo trudna. Natomiast poruszamy się tutaj w szarej strefie, bo poziom tej autonomii też nie jest zero-jedynkowy, prawda? Mamy auta, które mają wspomaganie albo bardzo silne ingerencje. Na przykład większość aut w tej chwili trzyma się pasa, czy wyhamowuje przed autem z naprzeciwka, jeśli przed nami tego auto nie zahamuje. No i w tego rodzaju przypadku no, bardzo łatwo można sobie wyobrazić, że coś pójdzie nie tak, ten algorytm zadziała nieprawidłowo, no i będziemy wtedy mogli podnosić, że to była wina producenta. W przypadku algorytmów sztucznej inteligencji jest często trochę gorzej, bo nie będziemy w stanie wskazać dokładnie, co zawiodło, nie będziemy później w stanie zanalizować, dlaczego jakąś decyzję ten algorytm podjął, w związku z czym tym bardziej no, odpowiedzialność osoby kierującej no, prawdopodobnie będzie musiała być zminimalizowana, no, kto jest odpowiedzialny? Czy producent właśnie, czy hardware, czy software, czy sztuczna inteligencja, no i kto w związku z czym ma ponosić za to odpowiedzialność także i finansową, i karną. Proszę zauważyć, że to nie jest problem nowy dla sztucznej inteligencji. Jak mamy systemy autonomiczne algorytmiczne de facto, sterowania ruchem kolejowym chociażby, to także tam się zdarzają, rzadko, bo rzadko, ale zdarzają się błędy. No i wtedy bywa tak, że koniec końców rozstrzygnięcie prawne jest takie, że on nikt nie zawinił. Po prostu, no sorry, tak czasem bywa. Systemy zawodzą. Być może tego rodzaju podejście też będzie w sztucznej inteligencji, ale powiem panu, że jest ciekawszy problem, no, związany chociażby z własnością praw autorskich. Jak pan spojrzy na to, co pan wspomniał, wygeneruje pan sobie tekst, wygeneruje sobie pan obrazek. Kto jest właścicielem tego? Do jakiego stopnia ingerencja jeszcze jest autorska, a do jakiego stopnia nie? Wyobraźmy sobie, że pan przetłumaczył swój tekst z użyciem sztucznej inteligencji. No to kto jest autorem? Czy traktujemy to jak sytuację normalną, że był tłumacz i był autor? Czy powinniśmy podawać, że tłumaczem była sztuczna inteligencja? A niech pan weźmie jeszcze inny case. Pisze pan po angielsku, używa pan narzędzi, które radykalnie poprawiają panu pisanie po angielsku, bo używają sztucznej inteligencji. W którym momencie pan przestaje być autorem? To nie są proste tematy, bo koniec końców wiążą się chociażby z tym, że musi pan rozstrzygnąć, no komu się należy wypłata za pracę autorów. Jest pan dziennikarzem, tak? No powiedzmy, że pan coś pisze, no i kurczę, czy powinien pan dostać wierszówkę, czy nie? Albo czy można wygenerować i sprzedawać, czy nie? Przykład z biznesu, jeśli chcemy na taki spojrzeć. Jest taka spółka, bardzo fajna, polski startup Foap. No, 3 miliony użytkowników i oni zbierają zdjęcia od zwykłych ludzi, którzy robią zdjęcia produktom, no i robią kampanię. Procter & Gamble czy Coca-Cola chcą mieć kampanię, taką naturalną, świeżą kampanię na Instagramie. Nie chcą wynająć agencji, tylko właśnie zapłacą Foapowi, żeby mieć tego rodzaju fotki. No ale tutaj jest ryzyko naturalne, że zaraz ktoś będzie generował te fotki ze sztuczną inteligencją. Okazuje się, że to ryzyko nie jest takie duże, z tego właśnie względu, że Coca-Cola w życiu nie będzie chciała mieć fotki, co do której są niejasne prawa autorskie, która nie jest tak naprawdę autentyczna. Łatwo można ich na tym przyłapać i powiedzą, a udajecie, że to ktoś zrobił na żywo, a tak naprawdę to jest oszustwo. Coca-Cola, jak już ma użyć sztucznej inteligencji, to powie wprost. Teraz robimy ze sztuczną inteligencją i się tym chwalimy. Co zresztą zrobili. Jak pan pewnie widział, była reklama świąteczna Coca-Coli, wygenerowana właśnie ze sztuczną inteligencją i bardzo to jest fajny, ciekawy kierunek.
Tutaj z jednej strony to, co generujemy tekstowo, ale z drugiej strony też na przykład zdjęcia, bo sztuczna inteligencja generuje zdjęcia na podstawie jakiegoś dostarczonego materiału i może stać się tak, że wygeneruje zdjęcia, wykorzystując pracę innych autorów w tak dużym stopniu, że będzie można mówić o naruszeniu właśnie tych praw własności intelektualnej, prawda?
Tak, no to jest poważny problem, bo gdzie się kończy inspiracja? Jeżeli na przykład zadam czy w Midjourney, czy w DALL-E, zadam jako prompt, wygeneruj mi rysunek satyryczny przypominający z New Yorkera, tak? No to on to jest w stanie zrobić naprawdę dokładnie w tym stylu. No i kurczę, czy to jest inspiracja, czy to już jest plagiat, czy to jest naruszenie praw własności intelektualnej.
Bardzo to jest różnie w różnych jurysdykcjach. Warto zauważyć, że w Japonii na przykład mamy rozstrzygnięcie, które mówi, że wytwory sztucznej inteligencji w zasadzie wchodzą do domeny publicznej, czyli nie można sobie przypisać praw autorskich do nich. W Stanach Zjednoczonych jest to jeszcze nie do końca uregulowane. No podobnie w Unii Europejskiej bardzo różne są regulacje, też to jest nowy bardzo temat. Ale jest gorzej, bo o ile jeszcze wygenerowany obrazek to pół biedy, ale co zrobić z materiałami źródłowymi, które posłużyły do nakarmienia tego modelu. Wyobrażam sobie sytuację, że w przypadku grafiki można mówić o zauważeniu inspiracji. W przypadku tekstu bardzo łatwo ten tekst można później przeedytować, no ale koniec końców tym mięsem, tak w cudzysłowie, były materiały, które wzięto z Wikipedii, nawiasem mówiąc, i w ruchu Wikimedia, nawet 15% materiałów wykorzystywanych do tworzenia modeli językowych, no właśnie stamtąd pochodzi. A czy ktoś się na nie powołuje? No nie. To jest problem też. Także oczywiście, jeśli chcemy, żeby Wikipedia nie umarła, nie zginęła jak losem marnym, dlatego że potrzebujemy tam ludzi, którzy będą edytować. A jak na razie jest ok, czyli na razie sobie używamy modelu zamiast Wikipedii, ale tak nie będzie ok, bo ta Wikipedia się będzie pogarszać, koniec końców model się też będzie pogarszać.
Mamy też agentów AI, takie modele, z którymi można wchodzić w konwersację. To mogą być modele, które w pewien sposób mogą pomóc ludziom na przykład z problemami psychicznymi, ale mogą to służyć też do rozrywki. Można wchodzić z nimi w interakcję. No i w przypadku zdjęć, nagrań zazwyczaj publikowanych w mediach społecznościowych jest to oznaczane jako treść wygenerowana przez AI. No a jak właśnie jest tutaj, bo wejście w konwersację z takim modelem, czy to może się wiązać z tym, że na przykład nie będziemy wiedzieli, że rozmawiamy ze sztuczną inteligencją?
No właśnie, fajnie, że pan o to pyta, bo to jest bardzo poważny problem, na który zresztą zwróciłem ostatnią uwagę w takim artykule branżowym AI Spectrum, postulując wprowadzenie czwartego prawa robotyki. Bo jak pan pewnie wie, prawa robotyki pół wieku temu powstały, Isaac Asimov je sformułował, zresztą bardzo sensownie, tylko wszystkie te trzy prawa dotyczyły w zasadzie robotów w sensie fizycznym. One się były nakierowane na to, żeby robot nas nie uszkodził, żeby nadbał o swój dobrostan, dopóki nie godzi to właśnie w życie ludzkie. A później doszło jeszcze prawo zerowek, o tym, że ludzkości mają roboty chronić, ale to było wszystko skupione na robotach. Teraz mamy przede wszystkim raczej problem z AI, z botami, z wirtualnymi awatarami i dokładnie to jest problem, o czym pan mówi, że ludzie nie odróżniają i przestaną właściwie w najbliższym roku odróżniać, czy zadzwonił do nas człowiek, czy zadzwonił do nas bot. Jak mówimy o metodzie oszustwa na wnuczka, to ona będzie w tej chwili wyglądała tak, że dzwoni do nas ktoś, kto mówi, wygląda jak wnuczek. To już jest sytuacja bardzo niepokojąca. W związku z czym postuluję wprowadzenie czwartego prawa robotyki, które wymaga, aby każdy awatar, każdy bot, system sztucznej inteligencji się identyfikował, kiedy się z nami komunikuje. Czyli byśmy zawsze wiedzieli, jak dzwoni do mnie bot, to ma się przedstawić, jestem botem, żebym wiedział. Dlatego, że mamy sytuację, no oszustwa to jeszcze pół biedy, ale mamy sytuacje takie, w których nie ma oczywistego zakresu tego, że ktoś nam chce zaszkodzić, jak na przykład w przypadku, nie wiem, wirtualnego chłopaka, wirtualnej dziewczyny, czy jak w przypadku psychoterapii robionej online. Ale niestety ludzie, którzy używają tego rodzaju botów, często się wciągają, wkręcają, zapominają. Ta granica między rzeczywistością a światem wirtualnym im się troszkę zaciera. Mieliśmy przypadek samobójstwa chłopaka, który się tak bardzo wkręcił w interakcję z botem wirtualnym, no akurat z chatbotem, który udawał postać z gry o Tron, że koniec końców doszło do samobójstwa i ten bot go zresztą w tym troszkę wspierał, w tym zamiarze pozbawienia się życia. Więc to jest problem narastający, powszechny i co więcej, związany także z dezinformacją, która bardzo się w ciągu ostatniego roku, półtora radykalnie się nasiliła, co pan zresztą doskonale wie, bo pan przecież z tego też prowadzi pracę naukową. W związku z czym tego rodzaju system, jeśli wprowadzimy wymóg, on nie będzie doskonały, to się zgódźmy od razu, to nie będzie na pewno załatwiało problemu, bo jak ktoś jest złoczyńcą, to nadal zrobi sobie bota i się nie będzie identyfikował, ale to jest tak samo jak z dystrybucją broni, czy tak, nie wiem, jak z pornografią dziecięcą. To, że jest zakaz dystrybucji pornografii dziecięcej, to nie oznacza, że ona zniknie, tak? Natomiast to oznacza, że to już będzie wyższa stawka dla złoczyńcy. Już będzie naruszał prawo samym tym, że będzie miał taki model. Samo to, że będzie generował, już będzie powodowało, że narusza prawo. W związku z czym poziom ryzyka podwyższy się, zmniejszy się prawdopodobnie liczba osób, którzy będą tego rodzaju przestępstw dokonywać.
I właśnie jeżeli chodzi o tą dezinformację, zastanawiam się, czy tutaj takim rozwiązaniem, które mogłoby przeciwdziałać tej dezinformacji właśnie związanej z AI, nie byłoby wprowadzenie może właśnie jakichś takich narzędzi, które są w stanie rozpoznawać od razu, przykładowo przy publikowaniu, czy dane nagranie zostało wygenerowane przez AI, czy nie. No bo jeżeli ktoś chce dezinformować, to nie oznaczy tego nagrania jako wygenerowanego przez AI. No i to nagranie może za jakiś czas zostać usunięte, tylko że na TikToku takie nagranie w ciągu godziny, dwóch, jednego dnia jest się w stanie rozprzestrzeniać bardzo szybko. Ono może dezinformacyjnie wyrządzić szkody, zanim zostanie usunięte, więc zastanawiam się, czy możliwe w ogóle byłoby wprowadzenie jakiegoś takiego narzędzia, które już przy publikacji weryfikuje, czy to nie jest nagranie wygenerowane przez AI, żeby po prostu nie dezinformowało.
Myślę, że to bardzo ciekawy problem, który pan sygnalizuje. Po pierwsze, tego rodzaju narzędzia istnieją rzeczywiście, ale to jest wyścig zbrojeń. Co oni zauważą, to za chwilę te systemy tworzące wideo będą w stanie zrobić jeszcze naturalniej, jeszcze prawdziwiej. Koniec końców, moim zdaniem taki endgame tutaj jest taki, że te systemy będą robiły nieodróżnialne wideo. Dlatego, że koniec końców da się wyobrazić sobie moment, w którym nie będzie żadnych markerów. I koniec. Po prostu będą na tyle doskonałe, że tego nie wykryjemy. W związku z czym w tym wyścigu zbrojeń przez chwilę będziemy uczestniczyć, ale wiemy z góry, że on jest skazany na porażkę. Natomiast oczywiście, jeśli będzie wymóg, że jeśli AI była użyta, to musisz to zadeklarować, to będzie jeden istotny, bardzo pomocny krok. A drugi, w moim przekonaniu, jest jednak nastawiony na treść, nie tyle na sposób stworzenia materiału, co na jednak content. Mamy sytuację, w której ten content jest analizowany, to w tym momencie człowiek, który się nagrywa przed kamerą i sieje dezinformację, wyrządza takie same szkody jak AI. W związku z czym to nie tylko jest metoda produkcji, ale także jednak to, co jest zawartością.
A jak wygląda obecnie tutaj sytuacja, jeżeli chodzi o regulacje prawne w zakresie etyki i wykorzystywania AI? Bo mamy rozporządzenie unijne w sprawie sztucznej inteligencji, w ubiegłym roku weszło w życie, była konwencja ramowa Rady Europy w sprawie sztucznej inteligencji. One odnoszą się poniekąd do rozwoju tych systemów AI, ale zastanawiam się właśnie, w jaki sposób one odnoszą się do etyki. Czy ta etyka rzeczywiście w tych regulacjach albo jakichś dokumentach jest poruszana, czy raczej to jest taki temat, którego na razie instytucje nie chcą regulować?
No, są oczywiście praktyczne aspekty etyki. Ja nie jestem ani prawnikiem, ani zawodowym etykiem, więc tutaj nie chcę wychodzić troszeczkę poza swój szereg. Natomiast warto zauważyć, że te regulacje unijne narzucają na nas pewne obowiązki, chociażby obowiązek dbania o poszanowanie naszych danych. No, proszę zauważyć, przez całe lata, dekady Chińczycy na potęgę zbierali dane genetyczne na temat Europejczyków. I wynikało to z tego, że oferowali po prostu bardzo tanio różnego rodzaju testy. Cholera wie, szczerze mówiąc, czy oni to robili dlatego, że mieli tańsze technologie, czy może dlatego, że dopłacali do tego, żeby zebrać materiał genetyczny od odpowiedniej liczby osób z naszej populacji. To jest poważny problem. W związku z czym tego rodzaju rzeczy także AI Act będzie regulować. Oczywiście nie tyle zbieranie materiału genetycznego, bo tutaj AI niekoniecznie jest wykorzystywane, ale już to, w jaki sposób te dane biometryczne nasze, nasz wygląd, czy no, to jak się poruszamy, jak się wysławiamy, jak tym można będzie manipulować, to już trochę tak. Gdzie będzie ochrona także no, pewnych naszych unikalnych markerów, ponieważ inaczej bardzo łatwo byłoby nas naśladować i się pod nas podszywać.
Jeżeli chodzi właśnie o te dane osobowe, ostatnio pojawiło się takie narzędzie DeepSeek chińskie i czytając sobie w regulaminie, jakie dane osobowe ono zbiera, byłem dość zaskoczony, no bo poza podstawowymi imię, nazwisko i tak dalej, zbiera na przykład dane dotyczące ruchów na klawiaturze. Więc te dane niektóre są naprawdę bardzo szczegółowe. Zastanawiam się, czy te dane mogą zostać przez Chiny w jakiś sposób wykorzystane, że będą one szkodliwe dla pojedynczego odbiorcy, czy raczej na zasadzie analizy danych całego społeczeństwa i później targetowanie odbiorców z konkretnym przekazem, czy generalnie w odniesieniu, czy te zagrożenia są większe w odniesieniu do całego społeczeństwa, czy właśnie do pojedynczych osób?
No zdecydowanie to drugie, to, że ja w określony sposób piszę, jest dla nich źródłem danych i umożliwia profilowanie mnie, To oczywiście na dużych danych mogą wyniknąć bardzo ciekawe rzeczy, czyli osoby piszące w specyficznym stylu, w specyficznym tempie, prawdopodobnie da się je profilować psychologicznie, być może tak, że gradient ekonomiczny da się ustalić. Z całą pewnością to radykalnie im poprawi emulowanie ludzi, czyli udawanie, przez boty udawanie, że są ludźmi, bo koniec końców jedna z metod wykrywania botów to jest właśnie to, w jaki sposób posługują się klawiaturą i myszką, czyli jakie ruchy są wykonywane. Jeśli da się to emulować na poziomie, na dużej populacji, jeśli mamy dużo danych, to jesteśmy w stanie to niemal doskonale zemulować, to im bardzo łatwiej w przyszłości udawanie ludzi. Profilowanie, szczerze mówiąc, z danych na temat tempa pisania i ruchów klawiatury to jest pikuś w porównaniu z tym, co ma u nas Facebook, bo oni naprawdę wiedzą, bardzo dużo wiedzą co do każdej milisekundy zawieszenia wzroku na jakiejś informacji. Wiedzą wszystko o naszych znajomych, wiedzą wszystko o tym, co nas interesuje, co lubimy, czego nie lubimy. Mają bardzo dokładne dane na temat naszej inteligencji, naszego poczucia humoru. W związku z czym tutaj jest tych danych dużo więcej, ale oczywiście DeepSeek zbiera także to, co może.
Tutaj w przypadku Facebooka mieliśmy też do czynienia w 2016 chyba roku z aferą Cambridge Analytica, gdzie te dane zostały rzeczywiście wykorzystane do realnego wpływania na decyzje podejmowane przez społeczeństwo w odniesieniu do Brexitu czy wyborów w Stanach Zjednoczonych. Więc to pokazuje, że te dane rzeczywiście, jeżeli są zbierane na dużą skalę, mogą być wykorzystane tak, że to będzie miało realne przełożenie na rzeczywistość.
Tak, zdecydowanie jedna z większych obaw nadchodzącego roku jest taka, że jeden z największych serwisów społecznościowych jest w tej chwili własnością najbogatszego człowieka świata, Elona Muska, który ma bardzo jasną agendę polityczną. No przecież to, że bardzo silnie się zaangażował po stronie AfD w Niemczech, no to, że ma niezwykle jasną agendę polityczną, powoduje, że mamy obawy, że może wykorzystywać do tego rodzaju agendy swoje medium. I niestety nie mamy nad tym żadnej kontroli. Bo ile kiedyś było tak, jeszcze jak sam badałem Twittera, który się tak nazywał, to dostęp do danych był dosyć prosty, zarówno przez API legalne, jak i przez scraping, czyli w takiej szarej strefie, ale po prostu dane mieliśmy, to w tej chwili jesteśmy całkowicie odcięci jako środowisko badawcze. W związku z czym nie wiemy, a Elon Musk może jednym przyciśnięciem guzika spowodować na przykład, że politycy danej partii będą mieli tysiąckrotnie większe zasięgi. I tyle. I albo żeby ktoś miał dużo mniejsze. I nigdy się o tym nie dowiemy nawet. Nie będziemy w stanie tego udowodnić, dlatego że tego rodzaju danych nam X nie udostępnia. Co więcej, sam pan zauważył, że napisanie czegoś na TikToku pierwsze 24 godziny się liczą. No, z punktu widzenia manipulowania mediami, jeśli się ma cel, to naprawdę można bardzo dużo spowodować, żeby dane treści były powszechnie widoczne, inne treści nie. Potem po prostu to zbalansować tak, że nawet będzie to po czasie trudno wykryć.
Czyli taka trochę manipulacja działalnością algorytmów, tak żeby określone treści były bardziej promowane, a inne mniej.
Zdecydowanie tak.
Mam jeszcze pytanie dotyczące Artificial General Intelligence. Aktualnie mamy do czynienia głównie z systemami wąskiej sztucznej inteligencji, które są wyspecjalizowane w określonych dziedzinach. Natomiast mówi się coraz więcej o tym, że trwa wyścig o to, kto pierwszy stworzy taki system, który będzie nie tylko wyspecjalizowany w jednej dziedzinie, ale będzie lepszy od człowieka w różnych dziedzinach, czyli taka ogólna sztuczna inteligencja. Czy uważa pan, że w najbliższych latach taki system rzeczywiście może powstać i jakie on korzyści mógłby dawać państwu, firmie technologicznej, która taki system stworzy?
No, trzeba sobie powiedzieć jasno, że mówienie o sztucznej inteligencji typu ogólnego często się w myślach ludzkich spina ze świadomością, tak? Że będzie maszyna, która jest nie dość, że w każdej właściwie dziedzinie lepsza od człowieka, to jeszcze ma własną agendę. No, to są dwie różne rzeczy. Wyobrażenie sobie sytuacji, w której mamy, no, powiedzmy, robocika humanoidalnego, żebyśmy sobie tak łatwiej to mogli wyobrazić. Nawet polski startup świetnie zrobił ostatnio właśnie takiego humanoida, który jest w stanie czy to i pójść po zakupy, poprowadzić samochód, policzyć dobrze zadanie z matematyki, a w wolnym czasie jeszcze tam coś ugotować, no to jak najbardziej wyobrażam sobie, że będzie osiągalne. Pytanie, czy to będzie miało sens, bo to jest troszkę tak jak, wie pan, no, z Thermomixem. Nie wszyscy muszą mieć Thermomixa, bo niektórzy wolą mieć osobny mikser, osobną patelnię, osobny garnek, tak? No, ale oczywiście wyobrażam sobie, że koniec końców tego rodzaju systemy będą być może powstawały. Jak na razie specjalistyczne systemy sztucznej inteligencji są zdecydowanie lepsze niż ogólne. To nawet jak zawęzimy do generowanie tekstu specyficznego, czyli na przykład prawniczego, te modele są lepsze, jeżeli się specjalizują. Sam jestem współtwórcą startupu RunPixie w ramach rozpoznawania zdjęć, które robimy na imprezach biegowych. Radykalnie lepsze są rezultaty rozpoznawania przez nasz model niż przez chociażby modele OpenAI, ze względu na to, że my się wyspecjalizowaliśmy i robimy konkretną rzecz lepiej.
Czyli ta specjalizacja jest bardziej pożądana. A jeżeli wchodzi właśnie o rozpoznawanie zdjęć, te modele AI są dużo lepiej w stanie rozpoznawać zdjęcia niż nawet człowiek, prawda?
No to bardzo nie zaskakuje. No, przeciętny człowiek jest przeciętny. Powiem panu właśnie, że właśnie z RunPixie zabawna sprawa, bo my sprzedajemy zdjęcia biegaczom, tak? I jakby robimy tych zdjęć setki tysięcy, no i ktoś później dostaje informację, tutaj są twoje zdjęcia. I zdarza się nam, że klient się odzywa i mówi, kurczę, kupiłem pakiet, a mnie na tym zdjęciu nie ma. Myślimy sobie, rany boski, model nie działa. Ale później patrzymy, kurczę, jest, tylko że tam w bardzo tylnym, dalekim rogu trzeba się przyjrzeć, powiększyć i jest. Sztuczna inteligencja rzeczywiście to fenomenalnie jest w stanie znaleźć rozpoznawanie twarzy już w tej chwili. Nie wiem, czy pan latał tam w Singapurze, czy w Bostonie chociażby. Wchodzi się bez jakiejkolwiek kontroli poza kontrolą przez kamerę. Boarding do samolotu jest po prostu po twarzy. Nie patyczkują się z żadnymi danymi biometrycznymi. W Europie to oczywiście jest na razie ciągle pod dużo większą kontrolą, ale to już po prostu jest tak daleko posunięta technologia, że się naprawdę no, trudno sobie wyobrazić, jak dobrze to działa. Ale powiem panu jedną rzecz, bo jeśli chodzi o używanie tych narzędzi, bo to jest bardzo istotne, że wiele osób się boi, nie? Myśli sobie, kurczę, a to nie dla mnie, to coś. Moim zdaniem to jest ten moment ciągle, w którym mamy jeszcze, nie wiem, 20-25% ludzi, którzy używają sztucznej inteligencji i większość ludzi na razie nie używa tego w sposób zaawansowany. To jest ostatnia chwila, żeby na ten pociąg wskoczyć. Jak robimy w Campus AI, bo właśnie to czwarte prawo robotyki, o którym mówiłem, w Campus AI stworzyliśmy. To jest platforma, która właśnie tworzy, uczy, jak używać sztucznej inteligencji, umożliwia pracę w grupach, daje też narzędzia właśnie typu ChatGPT. To jak w Campus AI patrzymy, jak ludzie błyskawicznie nabierają zdolności do używania tego w swojej pracy, to naprawdę się w głowie nie mieści, bo ludzie są w stanie, nie wiem, 20 godzin się pouczyć, a potem robią coś 10 razy szybciej. To jest naprawdę... Ludzie, którzy nie używają sztucznej inteligencji, za rok, dwa będą tak jak dinozaury, no, lat temu, nie wiem, 20, ci ludzie, którzy nie używali komputerów, nie używali internetu. Znałem takiego architekta, który mówił, a co mi tam, ja nie będę się uczył AutoCADa, po co mi to, zawsze dobrze kreśliłem. No i do emerytury dociągnął, ale te ostatnie lata życia to po prostu ludzie się na niego patrzyli jak na raroga, no bo po prostu, no bo nie używał technologii, która jest powszechna. W moim przekonaniu, jeżeli ktoś się nie nauczy używania sztucznej inteligencji w swojej pracy, to jakakolwiek by ona nie była, no może poza kopaniem rowów, to będzie naprawdę do tyłu, bo cała jego konkurencja będzie już tego używała i będzie miała no kilkudziesięciokrotny wzrost wydajności.
Mhm. A czy sztuczna inteligencja może w przyszłości stać się autonomiczna? Może się zdarzyć tak, że stracimy nad nią kontrolę? Bo jestem sobie w stanie wyobrazić jakiegoś robota, nad którym tracimy kontrolę, on może wyrządzać jakieś szkody. Natomiast czy takie systemy AI funkcjonujące wirtualnie rzeczywiście mogłyby się stać autonomiczne i jakie potencjalnie szkody one mogłyby wówczas wyrządzać?
No wie pan, to nie trzeba nawet sztucznej inteligencji, żeby autonomiczne systemy podejmowania decyzji mogłyby wyrządzić duże szkody. To już teraz się zdarzają błędy chociażby w zarządzaniu siecią elektryczną, to jest całkowicie zalgorytmizowane, czy zarządzaniu logistyką. Te systemy nie wykorzystują sztucznej inteligencji często, ale są bardzo, bardzo mocno zalgorytmizowane, co więcej globalne. W związku z czym nawet drobny błąd bardzo się szybko replikuje na cały system. Oczywiście, że systemy sztucznej inteligencji, jeśli będą autonomiczne, będą podejmowały duże decyzje. Jeżeli coś tam się wykrzaczy, będzie miało bardzo poważne konsekwencje, przy czym proszę pamiętać, cały czas nie mówimy o autonomii w sensie własnych celów. Bo jeżeli powstanie inteligencja typu ogólnego, która będzie miała własne cele, czyli będzie miała świadomość, będzie myślała sobie, a chcę to robić to, a nie tamto, czyli inaczej mówiąc obrazowo, powiedzmy, będzie się w stanie nudzić, będzie myślała, a co by tu zrobić, żeby się nie nudzić, to będziemy generalnie rzecz biorąc raczej mieli dużo poważniejszy problem jako w ogóle gatunek, ponieważ nie znamy w historii sytuacji, w której istniałaby istota, która ma własne cele, własną autonomię i była inteligentniejsza, a nie podporządkowałaby sobie pozostałych.
Mhm. To na koniec mam jeszcze pytanie dotyczące przyszłości. Mówił Pan o tym, że wykorzystanie sztucznej inteligencji może się wiązać z wieloma korzyściami. Ci, którzy wykorzystują, idą dużo bardziej do przodu, są w stanie wykonywać dużo szybciej określone czynności, więc ta sztuczna inteligencja w dużym stopniu zmienia rzeczywistość, rynek pracy, w którym funkcjonujemy, ale wraz z nią też właśnie pojawiają się zagrożenia i o to chciałbym zapytać, czy ta AI będzie bardziej szła w kierunku pozytywnego zastosowania, czy może pojawiać się niestety coraz więcej zagrożeń?
To jest tak samo jak z energią jądrową. Mamy całkowicie groźne dla ludzkości zastosowania, ale też mamy fenomenalne jak energia jądrowa, czyli de facto darmowa, bezpieczna energia, którą możemy uzyskiwać. Dokładnie tak samo jest ze sztuczną inteligencją. Nie demonizowałbym tutaj ryzyk. Mam nadzieję, że ludzkość będzie odpowiedzialna. Czy jak spojrzymy na, nie wiem, technologię edycji genów, też ogromne ryzyka, ale ogromne możliwości w medycynie. Zawsze jest taka przypowieść klasyczna o nożu do steków. Można nożem do steków kogoś zabić, ale można go też użyć do konsumpcji. Wydaje mi się, że sztuczną inteligencją jest dokładnie tak samo. Musimy po prostu nauczyć się jej używać i podejście me plus AI to jest klucz. Żebyśmy byli w stanie nie bali się, a sztuczna inteligencja przyjdzie, zabierze moją pracę. No nie. Koniec końców sztuczna inteligencja raczej w większości zawodów nie będzie wykonywała całkowicie bez udziału człowieka, ale bardzo niewiele będzie zawodów, w których człowiek wykonujący swoją pracę nie będzie używał AI. To zawsze będzie hybryda. Dobry profesjonalista, profesjonalistka plus AI to dopiero będzie petarda.
Miejmy nadzieję, że ten rozwój kompetencji cyfrowych i rozwój kompetencji związanych ze sztuczną inteligencją będzie coraz bardziej powszechny, ponieważ rzeczywiście może to w dużym stopniu przyczyniać się też do rozwoju całej gospodarki. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem był pan profesor Dariusz Jemielniak, a Państwa zachęcam do obserwowania naszej strony internetowej, a także do subskrybowania naszego kanału na YouTubie.
Dziękuję serdecznie.